Mothra jest jednym z najbardziej ikonicznych kaiju w japońskiej kinematografii i znana jest jako sojuszniczka Godzilli. Ich współpraca nie jest przypadkowa i wynika z kilku głębokich motywów, zarówno mitologicznych, jak i fabularnych. Witajcie na kanale GraczFun. W dzisiejszym materiale przeanalizujemy, dlaczego Mothra decyduje się wspierać Godzillę w walce z innymi potworami. Zbadamy ich wspólne historie, motywy działania oraz kontekst, w jakim ich sojusz się rozwija. Z góry dziękuję za każdą łapkę i komentarz, bo pomaga to w funkcjonowaniu kanału. Pierwsze spotkanie Mothry i Godzilli miało miejsce w filmie Mothra kontra Godzilla z 1964 roku. W tamtej historii olbrzymy początkowo walczyły przeciwko sobie, ale ostatecznie Mothra zdecydowała się pomóc Godzilli w walce z większym zagrożeniem. Ta współpraca zapoczątkowała długotrwałą tradycję ich sojuszu w obliczu wspólnych wrogów. Głównym motywem działania Mothry jest ochrona Ziemi. Tytan ten jest często przedstawiany jako obrońca przyrody, gotowy do walki z każdą istotą, która zagraża ekologicznej równowadze planety. W tym kontekście jej sojusz z Godzillą staje się naturalny, gdyż razem mogą efektywniej stawić czoła największym zagrożeniom. Mothra jest często przedstawiana jako mistyczna istota, mająca głębokie powiązania z duchowym światem. Jej motywacje są często nasycone duchowymi przesłankami, a jej misja jest postrzegana jako święta. Kapłanki Mothry, które komunikują się z nią telepatycznie, często podkreślają, że jej działania mają na celu przywrócenie harmonii w świecie. Sojusz z Godzillą, który także z czasem ewoluował w obrońcę Ziemi, wpisuje się w te duchowe ramy. Mothra jest symbolem poświęcenia i odwagi. W wielu filmach była gotowa oddać swoje życie, aby ochronić Ziemię i jej mieszkańców. To poświęcenie jest widoczne w jej sojuszu z Godzillą, gdzie często podejmuje się najbardziej niebezpiecznych zadań, aby umożliwić Alfie Tytanów odniesienie zwycięstwa. Relacja Mothry i Godzilli ewoluowała na przestrzeni lat, przechodząc od wzajemnej niechęci do silnego sojuszu. Początkowo ich spotkania były nacechowane wrogością, ale z czasem zaczęli dostrzegać, że ich współpraca może przynieść korzyści obu stronom. W filmach takich jak Godzilla Król Potworów, ich relacja jest przedstawiana jako głęboki sojusz, oparty na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Mothra pomaga Godzilli, gdyż przeciwnicy Króla Potworów zagrażają również samej planecie Ziemi. Kaiju takie jak Król Ghidorah, Mecha Godzilla czy też Rodan stanowią zagrożenie nie tylko dla ludzkości, ale także dla samej planety. Mothra i Godzilla współpracując mogą skuteczniej stawić czoła tym przeciwnikom i ochronić Ziemię przed zniszczeniem. Tytany te uzupełniają się w walce. Mothra ze swoimi zdolnościami do latania, emitowania energetycznych promieni i manipulacji feromonami wnosi unikalne umiejętności, które doskonale komponują się z surową siłą i wytrzymałością Godzilli. Razem tworzą niezwykle skuteczny duet, zdolny do pokonania nawet najpotężniejszych przeciwników, którzy w walce jeden na jednego zdominowaliby obrońców Ziemi. W podobny sposób obrończyni planety wsparła Alfę Tytanów również podczas konfliktu z królem Scarem, pomagając w zawarciu sojuszu między Godzillą i Kongiem.
Była więc głosem rozsądku, który wspierał wielkie tytany w podejmowaniu sensownych decyzji. Wspaniale, że dotrwałeś do końca filmu. Napisz w komentarzu hasło odcinka Gamera obrońca ludzi. Tymczasem trzymaj się, cześć!